Witam Was bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. Jak widzicie, jestem już w domu. Dzisiaj nad ranem wpadliśmy już do domu, koniec urlopu, ale to jest dopiero pierwszy urlop. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ważną wiadomością i takimi chwilowymi zmianami na moim kanale, ponieważ musicie o tym wiedzieć, abyście nie byli zdziwieni. Także wiecie o tym, że dwudziestego dziewiątego lipca mam zabieg. Mianowicie redukcja całkowita zakoli, <laughs> z którymi się urodziłem. Nie, tak jak niektórzy domniewają, ja nie mam żadnego łysienia androgenowego, nie mam problemów z łysieniem, ja po prostu urodziłem się z zakolami, można to tak powiedzieć. I nawet przeglądając zdjęcia, jak byłem w zerówce, to <laughs> była taka łysa partia, tak można powiedzieć. No i to przez większość życia mi nie przeszkadzało, aczkolwiek w pewnym momencie postanowiłem, że zrobię sobie przeszczep. I pierwszy przeszczep miałem dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Efekt jest całkiem zadowalający, <clears throat> aczkolwiek nie pozbyłem się całkowicie zakoli. No i teraz jest drugi etap, czyli całkowita redukcja, czyli całkowite pozbycie się zakoli. I dwudziestego dziewiątego lipca właśnie we wtorek mam przeszczep. I teraz, kochani, tak. W związku z tym, że po przeszczepie nie będę wyglądać korzystnie, oj nie, przez tydzień co najmniej będę wyglądać tragicznie, ponieważ wiecie, znieczulenie no jest w głowę, <laughs> tak można to powiedzieć, i później w ciągu najbliższych kilku dni to znieczulenie schodzi przez czoło, przez całą twarz, przez oczy i po prostu się wygląda okropnie. I przez te kilka dni mm, będziecie mieli filmy na kanale, aczkolwiek w wersji lektorowej. Czyli nie zobaczycie mnie. Tak to mogę powiedzieć. Nie zobaczycie mnie, nie zobaczycie mojej osoby, no bo ja się Wam w takim stanie nie pokażę. E, dopiero jak zejdzie opuchlizna, to Wam się pokażę. Także mam nadzieję, że tą kwestię zrozumiecie. No i że we wtorek będziecie trzymać za mnie kciuki. To ja też na to liczę, moje łobuziaki, słodziaki. Czy się stresuję? Nie. Totalnie się nie stresuję. Nie boję się. Powiem Wam szczerze, że ten zabieg ogólnie, pomimo strasznego wyglądu, nie jest aż tak inwazyjny.
Najgorzej jest po przeszczepie, właśnie kiedy ta opuchlizna schodzi, no i przez pięć dni trzeba spać na rogalu, ponieważ no nie można się obracać, obcierać, ocierać i tak dalej, bo tutaj strefa biorcza, no i tutaj będzie po prostu przeszczepiane. Także pięć dni, pięć nocy mam wyssanych z życia totalnie, bo wiem, co to będzie. Ja wiem, jak to było w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Totalne niewyspanie, jak zombie. Człowiek nawet kawy się nie może napić, aby nie prowokować tam ciśnienia i tak dalej przez siedem dni. Także dochodzi do tego drugie zombie. Więc no nie dość, że będzie ta opuchlizna, mm, będzie e, niewyspanie, no to będzie zombie. <laughs> Kacper zombie. Słuchajcie, generałowa może pobyć czasowo zombie. Słuchajcie, no nie zawsze kolorowo jest, nawet generałowa nie ma lekko. I także ja już jestem psychicznie przygotowany, bo słuchajcie, gdyby nie ten przeszczep, to dłużej byśmy zostali w Chorwo. Aczkolwiek podjęliśmy taką decyzję, że po przeszczepie, kiedy mi odpadną strupki e, i po prostu będę wyglądać tak jak przed przeszczepem, bo wiecie o tym, że włosy do, po przeszczepie rosną do roku czasu, że najpierw mm, są strupki, one odpadną, później takie włoski zaczynają małe rosnąć, one wszystkie wypadną, no i później w ciągu roku wszystkie mieszki włosowe się budzą, no i zaczyna się przyrost. E, także jak odpadną strupki, jedziemy na drugi urlop, ale ja już nie będę mógł korzystać z wody, wiecie, i tak dalej, i tak dalej, żeby ta skóra głowy, wiecie, to i tamto. Ale wypocząć trzeba. No, także wszystko się będzie działo już we wtorek o dziewiątej rano. E, Mój zabieg jest przewidziany na dwanaście trzynaście godzin, e, także no długo. Z tego względu, że mój pierwszy zabieg trwał jedenaście chyba godzin, jak dobrze pamiętam, nie chcę was wprowadzać w błąd, to drugi będzie trwał dłużej, bo tutaj już jest więcej do zrobienia, całkowicie więcej. Totalnie nowa linia, mm, totalne dogęszczenie, no i to, i to, i wiecie, ta faza wyciągania i tak dalej, sprawdzania tych mieszków, to ogólnie proceduralnie bardzo długo trwa. Na pewno w dzień przeszczepu, jeszcze jak, jak nie będę opuchnięty, Wam się pokażę. Z całą pewnością możecie liczyć na to, że po przeszczepie Wam się pokażę. I podejrzewam, że to będzie ostatni film, w jakim Wam się przez tydzień najbliższy mm, pokażę.
Dopiero później, jak zejdzie mi obrzęk, to Wam się pokażę. Naprawdę, kochani, słuchajcie, tutaj chodzi o nie, nie o samą estetykę czy ocenianie mnie przez kogokolwiek, bo jakieś negatywne zdania pod swoim adresem mam głęboko w poważaniu, bo one dla mnie nic nie znaczą e, i one, wiecie, są mniej niż zero. E, także, wiecie, mam tutaj gdzieś tą opinię innych, e, jeżeli chodzi o jakiś tam wygląd, o, bo ty spuchłeś, o Jezus, o, ktoś cię pobił, wiecie, i tak dalej. Ale tutaj chodzi o mm, taką rekonwalescencję. Żeby właśnie ja sam bym się źle czuł. Sam bym się źle czuł tak pokazywać, naprawdę. No, to nie jest przyjemny widok. To jest naprawdę nieprzyjemny widok, bo człowiek jest po prostu taki. Więc ja mam nadzieję, że po prostu to zrozumiecie. Filmy będą lektorowe, czyli będziecie mieli na przykład jakieś polecajki z Rozkaz Hebe, no, o nowościach, ale lektorowe. Będzie mój głos, będzie, będą przebitki, ale nie będzie mnie. Dopiero jak zejdzie opuchlizna, pokażę się Wam. Także mam nadzieję, że to zrozumiecie i że będziecie ze mną we wtorek. Od dziewiątej rano się wszystko zaczyna. Także no, będzie się działo. No ale to jest moje marzenie. Słuchajcie, całe życie tak naprawdę od małego dziecka się z tym borykałem. Pierwszy etap za mną. Czekaliśmy na efekt końcowy. Efekt końcowy pojawił się do półtora roku. On jest zadowalający, aczkolwiek jeszcze widzę, że no słuchajcie, no one jeszcze wymagają tego, tak? Więc ten drugi zabieg i to już jest całkowite dopełnienie, realizacja mojego marzenia całkowicie, więc już ta droga się definitywnie zakończy. Tylko rok na odrost trzeba poczekać. No ale mając na względzie to, że ja mam z wami jak najlepszy kontakt i słuchajcie, ja gadam z wami jak człowiek z człowiekiem, tak, bo ja jestem po prostu ludzki człowiek, e, informuję was, że będą przez co najmniej kilka dni zmiany na kanale w taki sposób, że nie zobaczycie mojej twarzy. A więc od razu będzie Kacper Widmo. Kacper z głosu, ale nie Kacper z wyglądu. Więc mam nadzieję, że to też będzie w pełni zrozumiałe dla was. Śmiało. Jak najbardziej, jeżeli macie odmienne zdanie, też możecie napisać o tym w komentarzach. Od tego tutaj e, jesteśmy, tak? Żeby wyrażać swoje poglądy. Aczkolwiek ja się nie pokażę. Po, e, przez nas, następne dni po przeszczepie, ale w pierwszy dzień po przeszczepie już tak, bo jeszcze będę wyglądał całkiem, całkiem. Będę lekko opuchnięty, będę obolały, e, mogę mieć bardzo czerwone e, oczy e, od tych znieczuleń i tak dalej, i tak dalej, tak jak było to wtedy. Aczkolwiek to jest sekund pięć i to wszystko się zacznie neutralizować. Po prostu ja wiem, na co mam być przygotowany, ja wiem, co mnie czeka, ja wiem, co się wydarzy, e, także po prostu mając na względzie to, chcę Wam tego oszczędzić. <laughs> Słuchajcie, to jest kanał urodowy, kosmetyczny, a tutaj wiecie, taki pyk.
Z praktycznie niewidocznymi oczami, taki wiecie, pyk. O, to, to, to jest po prostu, dla mnie jest um, niezro-, nie, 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 że niezrozumiałe. Dla mnie jest to po prostu złe. I ja nie chcę się tak pokazywać. Dlatego ten, ten czas będzie okresem takiej rekonwalescencji, że żadnego, do żadnego Rossmanna, nigdzie nie będę jeździć, będę sobie po prostu rekonwalescencjować się w domu e, i po prostu będę tutaj dla Was robił treści. No, także to tyle, kochani. Także mam nadzieję, że mi wybaczycie te kilkudniowe zmiany na kanale. Jeśli Wam się film dzisiaj podobał, to kciuk w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam pozytywną energię, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. No i co, no kocham Was bardzo, łobuziaki, słodziaki moje. No i dziękuję Wam za to, że jesteście, ja bada i do przodu, nie? Lecimy po nowe. Buziaki wielkie, pa pa!